Łukasz, 10 rozdział, od 25 wersetu. I oto powstał pewien znawca prawa. Chcąc wystawić Jezusa na próbę, zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? W odpowiedzi usłyszał: A co jest napisane w prawie? Jak czytasz? Znawca zacytował: Masz kochać Pana, swojego Boga, całym swoim sercem, z całej swojej duszy, każdą swoją myślą i ze wszystkich swych sił, a swojego bliźniego jak samego siebie. Odpowiedziałeś poprawnie, podsumował Jezus. Tak postępuj, a będziesz żył. A on jednak dla usprawiedliwienia samego siebie zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus podjął ten wątek i powiedział: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha, po drodze wpadł w ręce zbójców, którzy go ograbili, pobili i uciekli, zostawiając bliskiego śmierci. Przypadkiem jakiś kapłan schodził właśnie tą drogą. Gdy zobaczył nieszczęśnika, przeszedł na drugą stronę i odszedł. Podobnie było z Lewitą, przechodził tamtędy, zobaczył go, przeszedł na drugą stronę i oddalił się. Natomiast pewien Samarytanin, który też tamtędy podróżował, zlitował się nad pobitym, podszedł, obandażował mu rany, polał oliwą i winem, wsadził go na własne zwierzę, zabrał do gospody i roztoczył tam nad nim opiekę. Nazajutrz udał się do gospodarza, zapłacił 2 denary i powiedział: Zadbaj o chorego, a cokolwiek ponad to wydasz, wyrównam w drodze powrotnej. Który z tych trzech, twoim zdaniem, okazał się bliźnim człowieka, który padł ofiarą rozboju? Znawca odparł: Ten, który się nad nim zlitował. Wtedy Jezus powiedział: Idź i postępuj podobnie. Może w tej sytuacji, w tym przeczytanym fragmencie nie zauważamy niczego takiego podchwytliwego w tym pytaniu, które zostało postawione przez tego uczonego Jezusowi, że nie ma tu niby nic nadzwyczajnego, ale jednak jest. Oto uczony w prawie, który musiał kilkanaście, kilkadziesiąt lat swojego życia uczyć się, żeby mógł nosić ten tytuł, zadaje to pytanie jakiemuś wędrownemu kaznodziei, który nie otrzymał żadnego formalnego wykształcenia. Dlaczego ten człowiek zadał to pytanie? Co mogło go sprowokować do zadania tego pytania?
Nie wiem, ja sobie spekuluję, że być może wcześniej słuchał nauczania Jezusa i w tym, co usłyszał, było coś, co go zaniepokoiło. Coś, Jezus dotknął jakiejś struny w jego duszy. Nie potrafił sobie z tym poradzić. Nie wiemy, co tak naprawdę sprowokowało tego człowieka do zadania tego pytania, ale z całą pewnością w tym, co mówił Jezus, było coś, co dotknęło tego człowieka. Dotknęło jego życia, jego myślenia. Dla tego człowieka nie było problemem to, czy ma kochać bliźniego. On nie o to pytał, to było oczywiste. On chciał się dowiedzieć, gdzie są granice, gdzie jest granica, od której człowiek, którego spotykam, nie jest już moim bliźnim. Gdzie jest ta granica? Kim są ludzie, co do których to prawo kochania ich już nie obowiązuje? Gdzie to jest? Kim oni są? Kogo jeszcze mogę uważać za bliźniego? Gdzie przebiega linia, która oddziela tych, co są bliźnimi, od tych, którzy bliźnimi nie są? Gdzie jest ta linia? Myślę, że to jest trochę bezsensowne takie myślenie. Może pytasz, a dlaczego tak mówię? Bo jak naprawdę kochasz, to nie szukasz linii, która ci oddzieli tych ludzi, których możesz kochać, od tych, których nie możesz kochać. Gdy kochasz, w ten sposób nie patrzysz na ludzi, w ten sposób ich nie traktujesz. Ktoś, kto kocha, nie zaczyna od ustalenia definicji, kogo może kochać. Jeżeli tak robi, to ja nie wiem, czy to można nazwać miłością. A on chciał zdefiniować osobę, którą może kochać. Miłość szuka osoby. Miłość nigdy nie zaczyna się od zdefiniowania osoby, którą mogę kochać. A kim jest bliźnim? Kim jest bliźni? Jest to ktoś, kto jest obok mnie. Ktoś, kto jest blisko. To jest bliźni. To jest każdy, kto potrzebuje mojej pomocy. Uczony w piśmie nie szukał tyle osób, którym może pomóc. On był zainteresowany w znalezieniu, w tym, żeby Jezus mu pomógł znaleźć tą definicję. Szukał granicy i chciał, żeby tą granicę Jezus mu wyznaczał. Jest ciekawa reakcja Jezusa na zadane mu pytanie. Nie udziela Jezus bezpośredniej odpowiedzi.
Jezus nie tylko nie zawęża tej definicji, kto jest bliźnim, ale mówi coś, co jest szokiem dla tych, którzy go słuchają. Ale o tym trochę więcej za chwilę. W 9 rozdziale, tym poprzedzającym, w 53 wersecie, jest pokazany kontekst tego wydarzenia. Jezusa nie przyjęto w pewnej wiosce, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Zwiększało się napięcie, taka presja wywierana na Jezusa. Powiedzielibyśmy, że atmosfera wokół Jezusa zaczęła gęstnieć. Był coraz bliżej tych wydarzeń, które miały za kilka dni się odbyć w Jerozolimie na krzyżu. I w tej atmosferze pojawia się ten człowiek z tym pytaniem. Tak już powiedziałem, Jezus odpowiada pytaniem na pytanie i dopasowuje odpowiedź do osoby, która to pytanie zadaje. Czyli Jezus zaczyna od miejsca, w którym jest ten, który z nim rozmawia. Tego, myślę, warto się uczyć od Jezusa. Jezus uważnie słucha tej osoby, która pyta, i będzie dobrze, gdy rozmawiasz z ludźmi, że zaczniesz ich uważnie słuchać, zanim zaczniesz odpowiadać na ich pytania. Odpowiedź uczonego można zawrzeć tymi słowami. Będziesz kochał Pana Boga swego całym sercem, całym swoim jestestwem, ze wszystkich sił i każdą myślą, a bliźniego jak siebie samego. I ta odpowiedź uczonego sugeruje bardzo ważną rzecz. Tych dwóch miłości nie da się rozdzielić. Nie da się rozdzielić miłości do Pana Boga od miłości do człowieka, który jest obok mnie. Tego nie można zrobić, to się nigdy nie uda. Te miłości do Boga i do człowieka nigdy nie chodzą oddzielnie. Nigdy. Apostoł Jan w swoich listach pozbawia nas złudzeń, jeżeli w ten sposób myślimy o tych miłościach. Nie może być tak, że kocham Boga, a za bardzo nie przejmuję się ludźmi. To jest niemożliwe. Gdy tak się dzieje, to mamy do czynienia z podróbką, z fałszywką prawdziwej miłości do Boga, ale nieprawdziwą miłością. Cytuję Jana. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Jeśli ktoś mówi, miłuję Boga, a nienawidzi brata swego, kłamcą jest. Czy widzimy, że nie można tych dwóch miłości rozdzielić? Że tak się nie da?
Tak naprawdę ten uczony zapytał o życie wieczne Jezusa. Co mam czynić, abym odziedziczył życie wieczne? A Jezus tą swoją odpowiedzią <clears throat> jakby rozszerza tą swoją odpowiedź i mówi o całym życiu. Dałeś trafną odpowiedź, powiedział Jezus. Postępuj tak, a będziesz żył. I tekst oryginalny sugeruje nam, że nie chodzi tylko o przyszłe, tak zwane wieczne życie, ale o życie w tej chwili. Jeżeli chcesz żyć spełnionym życiem, to te dwie rzeczy muszą iść w parze. Miłość do Boga i miłość do ludzi. Jezus mówi, rób tak, jak mówi to przykazania, będziesz naprawdę żył. Tutaj, teraz, dzisiaj. Zbyt często o wiecznym życiu myślimy w kategoriach przyszłości. To ma się dopiero zadziać, to ma się zdarzyć, to ma przyjść. Ale jednym z wymiarów wiecznego życia jest to życie tutaj i teraz. Jezus jest życiem, więc mając Jezusa, co masz? Życie. A jakie jest życie w Jezusie? Wieczne życie. Czyli wieczność zaczyna się w twoim i moim życiu w tym momencie, gdy przyjmujemy Ducha Zmartwychwstałego Jezusa. Nie można żyć pełnią życia w oddzieleniu od innych ludzi. To jest niemożliwe. Nie można być szczęśliwym, będąc w samotności, bo zostaliśmy stworzeni do relacji, do miłości. I prawdziwa miłość do Boga zawsze objawia się w prawdziwej miłości do człowieka. Jest rzeczą niemożliwą kochać Boga, jednocześnie nie kochając człowieka. Tak się nie da. To jest niemożliwe. W takiej sytuacji ta druga nie istnieje, a ta pierwsza nie jest prawdziwa. Jezus mówi, rób tak, naprawdę będziesz żył. Nie tylko będziesz egzystował, ale będziesz żył. Czyli mam traktować drugiego człowieka jak bliźniego, niezależnie od jego różnych barier narodowych, społecznych, politycznych. Wiemy, co Biblia mówi o postępowaniu homoseksualistów i lesbijek, ale jak ich traktujemy? Myślę, że ci ludzie nie są poza tą grupą, o której Biblia mówi, że są bliźnimi. Jezus mógłby w odpowiedzi na pytanie uczonego jeszcze raz zacytować tą odpowiedź z Mateusza, ale tego nie robi. Zaczyna opowiadać pewną historię. Przeczytaliśmy ją. I ta historia to wyzwanie, które rzucił tym osobom, które go słuchały. Pewien człowiek szedł z Jerozolimy do Jerycha, został napadnięty przez rozbójników, którzy odarli go z ubrania, pobili, uciekli, zostawiając ledwie żywego. Znana historia, ale osadźmy ją w realu.
Jerozolima leży 700 metrów nad poziomem morza, Jerycho leży 400 metrów pod poziomem morza. Czyli mamy różnicę 1100 metrów, jeśli chodzi o wysokość, na odcinku 25 kilometrów, czyli dość strome zejście, prawda? Stroma, niebezpieczna droga, pełna urwisk, miejsc, które były idealną kryjówką dla tych, którzy czyhali na przechodzących wędrowców. Jeszcze w XIX wieku trzeba było lokalnym szejkom płacić duże pieniądze, żeby bezpiecznie przejść ze swoim towarem na tym odcinku. W pewnym sensie ten podróżny, o którym mówi Jezus, był nierozważny. Dlaczego? Samotnie podróżował w tak niebezpiecznym miejscu. Prawie niczego nie wiemy o tym podróżnym, który został pobity. Możemy domniemywać, że ten pobity był Żydem. Nie byłoby żadnego sensu, gdyby to był Samarytanin i drugi Samarytanin mu pomógł, to nie byłoby nic nadzwyczajnego. Czyli z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy powiedzieć, że był to Żyd, ten, który był pobity. Jezus opowiedział o tym człowieku, który został pobity w taki sposób, że on reprezentuje każdego. Do każdej grupy może należeć etnicznej, do każdej wspólnoty. Po prostu człowiek, nawet który był odarty z ubrania, reprezentuje każdego. Powstaje pytanie w tym obrazie, który namalował Jezus, kto się zatrzyma przy tym pobitym człowieku i udzieli mu pomocy? I myślę, że jak ci słuchacze Jezusa słuchali tej opowieści Jezusa, to Jezus budował pewne napięciem, opowiadając tą historię i czekali na coś dramatycznego, że za chwilę coś się takiego dramatycznego wydarzy. W czasach Jezusa każda grupa etniczna, która zamieszkiwała Palestynę, była bardzo hermetyczna, zamknięta na obcych. Te grupy ludzkie żyły tak niezależnie od siebie. I było wiele barier, ale najsilniejszą była bariera religijna. Ona najbardziej dzieliła. I to, co Jezus powiedział tym ludziom, musiało być dla nich totalnym szokiem i zaskoczeniem. 31 werset mówi tak. Przypadkowo przechodził tamtędy pewien kapłan, popatrzył na niego, to znaczy na pobitego, i poszedł dalej. Historycy Kościoła, ludzie, którzy mieli wgląd i dużą wiedzę o życiu kapłanów, liderów religijnych, wiedzieli, że często ci ludzie byli złymi ludźmi, którzy za bardzo nie przejmowali się życiem innych ludzi. O tym zresztą często Stary Testament pokazuje nam kapłanów czy też ich synów, prawda? Ale gdy dzisiaj my słuchamy tego tekstu, to nam się za bardzo w głowie nie układa, że człowiek duchowny mógłby zareagować w taki sposób, w tak negatywny sposób, prawda? Jak mógłby w takiej sytuacji przejść na drugą stronę i nie zauważyć tego, który potrzebuje pomocy? My przecież jesteśmy w XXI wieku już inni, naprawdę?
Gdy stoisz w kolejce w aptece za starszą osobą, której nie stać na wykupienie wszystkich leków, to ty z wielkodusznością płacisz za jej leki. Tak robisz, prawda? Bo ty nie jesteś jak ten z tej przypowieści. A będąc w amoku przedświątecznych zakupów, widząc emerytkę, która waha się przed tym, co włożyć, a co wyjąć ze swojego koszyka, to ty wchodzisz ze swoją kartą i mówisz, nie ma sprawy, proszę sobie to włożyć, ja wchodzę w akcję. Tak robisz, prawda? Bo ty nie jesteś jak ten z tej przypowieści, prawda? Gdy masz dwa mieszkania, w jednym mieszkasz, a drugie chcesz wynająć, to zrobisz wszystko, żebyś znalazł taką osobę, która jest samotną matką wychowującą dwójkę swoich dzieci, żebyś stworzył właśnie dla tej kobiety, która jest w najcięższych warunkach, najlepsze miejsce do tego, w którym mogłyby mieszkać. Ty tak robisz, my tak robimy, prawda? To nami powoduje, to nami kieruje. Jeżeli jesteś pracodawcą, masz kilka aplikacji, bo masz jakieś wolne miejsce pracy, to dajesz to miejsce pracy komuś, kto ma czwórkę dzieci, prawda? Bo on najbardziej potrzebuje tej dobrze płatnej pracy, którą ty mu oferujesz. Przecież ty tak robisz. Ty nie jesteś jak ten z przypowieści, prawda? My mamy inne standardy, nie? Jeżeli komuś obiecałeś, że wykonasz dla niego jakąś pracę remontową, ale w międzyczasie przyszła jakaś inna oferta, dużo lepiej płatna, to ty nie rezygnujesz z tej pierwszej, dokonujesz ją na czas, prawda? Bo stoisz za słowem, które powiedziałeś. Tak robisz, przecież my jesteśmy inni, prawda? To dla nas normalne, to są nasze standardy, my jesteśmy chrześcijanami. Czy obojętność, o której mówi w tej przypowieści Jezus, to jedynie problem kapłanów? Czy ta obojętność, o której w przypowieści mówi Jezus, to jedynie problem kapłanów? Jeżeli potrafimy być szczerzy wobec siebie, to bardzo często jesteśmy w stanie przyłapać siebie na takim myśleniu i działaniu jak kapłan. Niestety. Skąd wracał kapłan w tej przypowieści? Z Jerozolimy, czyli prawdopodobnie ze świątyni. Skończył się jego okres służby w świątyni i teraz wracał do swojej jakiejś domku albo letniej rezydencji, którą gdzieś miał w dobrym miejscu wybudowaną. Popracował w tej świątyni nad swoją świętością, a w przypowieści mamy rezultat tej pracy. Jak się zakończyło to kilkudniowe przebywanie w obecności Boga w świątyni. A skąd ten kapłan mógł wiedzieć, że ten poraniony, porzucony człowiek jest jego bliźnim? No pomógłby mu, ale to przecież to nie był jego bliźni. On nie wiedział, że to jest jego bliźni. Jakby był bliźni, to by mu pomógł, nie? No to jest oczywiste, jest zrozumiałe, nie?
A poza tym on przeznaczony był do innych, bardziej uduchowionych spraw, do wyższych zadań. Niestety mamy podobną mentalność, mamy takie swoje zasady, reguły, które pozwalają nam bezboleśnie dla naszego sumienia przejść na drugą stronę ulicy, minąć, nie zauważyć, nie zaangażować się. Zbyt rzadko, zbyt rzadko nasze uszy słyszą wołanie drugiego człowieka. Zbyt rzadko moje oczy widzą trudną sytuację, w której jest człowiek, który jest obok mnie. Tak łatwo potrafimy sami siebie przed sobą wytłumaczyć z tego, że się nie angażujemy w życie człowieka, który potrzebuje naszego czasu, naszych pieniędzy, naszej uwagi, naszego domu, naszych możliwości. Aż boję się pomyśleć, co by się stało, gdyby Jezus, idąc na krzyż, zachowywał się i myślał jak ten człowiek i jak my myślimy. Tak samo i Lewita przechodził obok tego miejsca, spojrzał i poszedł dalej. To krótkie zdanie pokazuje nam siłę przykładu. Zwrot tak samo, podobnie sugeruje, że ten Lewita poszedł w czyje ślady? Kapłana. On w tej hierarchii religijnej był nad nim. Skoro tamten mógł tak zrobić, to czemu? To tym bardziej ja mogę tak zrobić, prawda? A poza tym droga szła stromo z góry na dół, więc on, jak, że tak powiem, na ekranie widział to, co się tam działo, nie? Jak zobaczył, jak przeszedł na drugą stronę, jak poszedł dalej. Ten, który szedł z tyłu, wszystko to widział. Jak kapłan tak robi, to ja też mogę. Większość nawracających się ludzi podejmuje decyzje nie pod wpływem twoich i moich argumentów, długich dyskusji, długich debat, ale pod wpływem patrzenia na życie, w którym obecny jest Bóg, obecna jest Jego miłość, Jego życie. To przekonuje ludzi, a nie nasze argumenty. Ludzkie serce jest zmieniane przez Boże Słowo obecne w czynach, w moich reakcjach. To to Słowo, które jest obecne w tym, co się konkretnie dzieje w moim życiu, jest najmocniejszą Ewangelią. Kapłan i Lewita nie byli zbójcami, ale ich obojętność raniła pobitego człowieka nie mniej niż ciosy zadane przez tych oprawców.
Natomiast pewien Samarytanin, który był w podróży, natknął się na niego, zobaczył go i zlitował się nad nim. Zbliżył się, przemył jego ranę oliwą, winem, zabandażował, posadził na swego wierzchowca, zawiózł do gospody i tam się nim opiekował. Następnego dnia wyjął 2 denary, dał je właścicielowi gospody i polecił mu: zaopiekuj się nim, a jeśli będziesz miał większe wydatki, wyrównam ci w drodze powrotnej. Co to pokazuje? Że prawdziwa miłość kosztuje. Że prawdziwa miłość to coś więcej niż słowa. Że prawdziwa miłość to coś więcej niż powiedzenie drugiemu człowiekowi: bracie, będę się o ciebie modlił. Chociaż też to powinienem robić. Słuchający tej przypowieści ludzie, gdy zobaczyli, jak Jezus pokazał im te dwie pierwsze postaci, kapłana i lewitę, którzy minęli rannego, spodziewali się, że teraz na scenę wejdzie trzecia osoba, prosty, zwykły Żyd, który zakasuje swoim postępowaniem tych dwóch, którzy byli obojętni. Normalny zjadacz chleba, zwykły człowiek. Zawstydzi tych dwóch poprzednich. Ale myślę, że ci ludzie byli zaszokowani tym, co zrobił w tym momencie Jezus. My tego nie czujemy, ale <clears throat> Miszna, jeden z podstawowych tekstów rabinicznych, mówiła coś takiego, cytuję. Ten, kto je chleb Samarytan, jest jak ten, który je mięso świń. Ten, który korzysta z gościny Samarytanina, jest jak ten, co je mięso świni. My też tego nie czujemy, bo nie wiemy, jak Żyd patrzy na świnię i na świninę. I kogoś takiego, takiego łachmaniarza, najgorszego z najgorszych, Jezus czyni bohaterem swojej przypowieści. To był szok dla tych, którzy go słuchali. Jezus w ten sposób przekroczył, złamał wszelkie bariery. Czyli Jezus namalował przed umysłami swoich słuchaczy ten obraz i gdy już namalował ten obraz, zadaje pytanie. Jak ci się zdaje, kto z tych trzech okazał się bliźnim człowieka, na którego napadli zbójcy? Pokazał mu jak w takiej panoramie zachowanie tych trzech i to banalnie proste pytanie. No i odpowiedź, a ten, który potwierdził czynem swoje współczucie. Jezus rzekł, idź swoją drogą i postępuj tak samo. Wiecie, że tak naprawdę Jezus nie odpowiedział na pytanie uczonego, który zadał mu to pytanie, kto jest moim bliźnim. Jezus w ogóle na to pytanie nie odpowiedział. Jezus całkowicie zmienił perspektywę tego pytania i zadał mu pytanie, czy ty jesteś bliźnim. To nie chodzi o to, żebym ja wiedział, kto jest moim bliźnim. Wiesz, o co pyta Jezus? Czy ja jestem bliźnim? Czy ty jesteś bliźnim? Widzisz, co zrobił tu Jezus? Całkowicie zmienił perspektywę.
Jezus zmienił to pytanie i sugeruje, że chodzi o coś dużo więcej niż świadomość tego, kto jest moim bliźnim. Chodzi o to, dla kogo ja mam stać się bliźnim. Chodzi o to, czy jestem bliźnim. To o to chodzi. To o to chodzi w chrześcijaństwie. Jak mogę tak żyć? Standard za wysoki, koszt za wielki. Samarytanina sporo kosztowało to, by był bliźnim. Biblia mówi, że on podróżował. O tych innych jest napisane, że przechodzili przypadkiem. On nie znalazł się przypadkiem. On szedł, miał konkretną robotę jakąś do zrobienia. Być może był kupcem, miał przy sobie towar, poświęcił swój cenny czas. Zawiózł go do miejsca, gdzie mógł znaleźć opiekę. A gdy to nie wystarczyło, to powiedział, ja tu wrócę, masz tu kasę, ale ja tu wrócę. Nie oszczędzaj na trosce, jaką okażesz temu rannemu człowiekowi. Jestem z moim portfelem, z moim kontem, aby za wszystko zapłacić. I ja tu jestem, i ja tu wrócę. Bliźni. Apostoł Piotr daje nam odpowiedź na to pytanie, jak mamy żyć. Cytuję 1 Piotra 2:21. Na to bowiem powołani jesteście, gdyż i Chrystus cierpiał za was, zostawiając wam przykład, abyście wstępowali w Jego ślady. Naśladowanie Chrystusa to jest chrześcijaństwo, to jest uczniostwo. I słowo przykład, jakie jest użyte w tym fragmencie, oznacza doskonały przykład szkolny, wzorzec, wzorcową literę. Gdy dzieci zaczynają się uczyć pisać, to <clears throat> mają takie ćwiczenia, że mają takie tam chyba 3 linie się rysuje i taka pierwsza literka jest, że tak powiem, wydrukowana i potem ten maluszek z największą precyzją ma próbować kopiować kształt tej pierwszej literki, posuwając się w prawą stronę, pisząc kolejne literki. Dobry nauczyciel często bierze tą niesprawną rączkę, te małe paluszki, które trzymają coś do pisania i pomaga mu w tym, żeby odwzorować jak najwierniej tą literkę, którą ma przepisać. I tu jest użyte to słowo, że ja mam odwzorowywać Jezusa w ten sposób. To słowo sugeruje, że nauczyciel stoi tuż obok mnie i chce prowadzić moją dłoń, trzymając w swojej dłoni. I dlatego takie życie jest możliwe, gdy On jest przy mnie, gdy jestem pod wpływem Jego ducha.
Może mogę zacząć pisać, robić rzeczy podobne do tych, które robi i czyni Jezus. Prawdziwe życie odnajduję wtedy, gdy kocham Boga całym sobą i ta miłość sprawia, że jestem obecny w realny sposób w życiu drugiego człowieka, który potrzebuje mojej pomocy, mojego czasu, mojej obecności, mojej uwagi, moich pieniędzy, mojego domu. Gdy przechodzę obok ludzi potrzebujących mojej pomocy, zwiększam ich problem, zwiększam ich cierpienie, zwiększam ich ciężar. Już kończę. Kilka ostatnich pytań. Czy to, co oglądam, co jest mi pokazywane poprzez media, zbliża mnie tak naprawdę do potrzebujących ludzi, czy też zobojętnia na ich cierpienie? Czy nie jest tak, że jesteśmy oswajani z tym? Już nas te obrazy tak nie dotykają, nie kują? Czy Jezus wybiera dobrych, uprzejmych, pięknych, bogatych, zadbanych, aby byli moimi bliźnimi? Takich mi wybiera? Tylko takich mi wybiera? A jeśli nie, to dlaczego? I pamiętajmy, że nie chodzi o to, by wiedzieć, kto jest moim bliźnim, ale o to, by znaleźć swoją odpowiedź na pytanie, czy ja jestem bliźnim. Czy ja jestem bliźnim? Jaka jest moja, jaka jest twoja odpowiedź tego poranka? To pytanie stawia nam Jezus. Amen.